Biegu walkę o 3 punkty stoczyli Tomasz Golob i Wiesław Jaguś. Ostatecznie lepszy okazał się ten drugi. Oba zespoły potraktowały mecz jako poważny sprawdzian przygotowania do sezonu.
W naszym przypadku im więcej startów, tym lepiej, a nie ma aż takiego wielkiego natężenia, że nie byłoby czasu na odpoczynek.
Jesteśmy chyba troszeczkę z tyłu, jeśli chodzi o sparingi o pozostałe drużyny w Polsce, ale to nie jest problem.
Mimo tego, że różni kibice mieli różne wyniki tego spotkania, ostatecznie według protokołu zawodów Apator pokonał Polonię 55-5.
Nie ulega wątpliwości, że są bardzo dobrze dysponowani, jaki sprzęt, jaki tor, wszystko im gra dzisiaj na pięć.
Sezon żużlowy rozpocznie się na dobre już w najbliższą niedzielę. W Bydgoszczy odbędzie się tradycyjne kryterium asów.
Z tego kryterium asów poznaliśmy już w Spotkali się niepokonani wcześniej wrocławianin Robert Sawina i reprezentant gospodarzy Tomasz Golob. Dwójce najlepszych imprezy towarzyszyli Wiesław Jaguś z Apatora i zastępujący chorego Jankowskiego Polonista Robacki. Tuż po starcie prowadzenie objął Tomasz Golob w kasku czerwonym i mimo ataków Sawiny bezpiecznie dowiózł zwycięstwo do mety. O trzecie miejsce na podium w wyścigu dodatkowym walczyć musieli Rafał Dobrucki i Piotr Protasiewicz. Ten drugi bardzo długo jechał za rywalem, jakby bez wiary w sukces, ale były to tylko pozory. Bydgoszczanin sposobił się do ataku, który mógłby mu przynieść zwycięstwo. Wreszcie się udało i to Protasiewicz stanął na trzecim stopniu podium. Dla zwycięzcy kryterium Tomasza Goloba ten sezon będzie szczególnie ciężki. Kibice czekają na tytuł mistrza świata.
Teraz to jest za wcześnie, żeby mówić, co będzie. Będziemy niewątpliwie walczyć o to, ażeby drużyna jak najwyżej stała. Mój wynik indywidualny, żeby był jak najlepszy i myślę, że gdy się zakończy ten sezon, wszyscy będziemy zadowoleni, jak moja drużyna, jak i ja.
W pierwszym meczu ligowym drużyna Tomasza Goloba zmierzy się we Wrocławiu z tamtejszym Atlasem. Tomasz Asów poznaliśmy już w 17. wyścigu. Wtedy to spotkali
Lokalnych rywali na własnym torze zwyciężyli torunianie. Do dzisiejszego rewanżu żużlowcy Polonii przystąpili w krajowym składzie bez Tomasza Goloba. Apator przyjechał do Bydgoszczy w najsilniejszym krajowym składzie. Miał to być najważniejszy sparing przed sezonem.
Troszeczkę jeszcze czasu zostało do pierwszego meczu ligowego. Wydaje mi się, że wszystkie kłopoty, jakie tam są w ogóle, one nie są już aż takie bardzo duże jak rok temu, też miną. A już z pewnością do meczu rewanżu, do pierwszego meczu w Bydgoszczy z Unią Leszno.
Plan, wszystko, całe przygotowania według planów, nic nie było jakichś, powiedzmy, niedociągnięć. I uważam, że są wszyscy dobrze przygotowani, z tym, że no dziś to trochę deszcz psuje robotę.
Dzisiejszy mecz od początku rozgrywany był przy silnych opadach deszczu. Po dwóch biegach prowadził Apator 7-5. W kolejnym wyścigu Walik z Apatora przed Krzysztofem Słaboniem i Michałem Robackim z Polonii. Na trzecim okrążeniu atakujący pierwszą pozycję Słaboń upadł na tor. W tym momencie trenerzy obu zespołów zadecydowali o przerwaniu meczu.
Liga jest w niedzielę, a widać, że tutaj w Bydgoszczy jest gro młodych chłopaków. No i tak jak teraz się stało w tym biegu, Słaboń tam ma coś z brzuchem. Nie wiem, czy pojedzie do szpitala, czy nie. W każdym razie lekarz go bada i jest ciężki.
Nie żeby był przyczepny, tylko że jest śliskim, jest na wierzchu maść i obraca zawodników dookoła.
Poszkodowany w trzecim biegu zawodnik Polonii został w niedzielę.
Kibice doczekali się zespołu ligowego. Oglądany inauguracyjny bieg gospodarze przegrali, lecz liczna publiczność wspomagała debiutantów.
Kibice zaczęli odwiedzać ten stadion i myślę, że w przyszłości również będziemy dostarczać wielu emocji, a może i satysfakcji z samego oglądania meczu.
Żużlowcy Gwardii mecz przegrali, jednak już wkrótce mieszkańcy stolicy będą mogli zobaczyć czołówkę polskich zawodników w krajowym finale indywidualnych mistrzostw świata.
Jest sprawdzianem dla młodych zawodników, którzy w ten sposób przygotowują się do startów w gronie seniorów.
Są zawodnicy niewątpliwie lepsi i słabsi, ale jakość zawodników właściwie weryfikuje się po przejściu tej bariery juniorskiej.
Zmaganiom przyglądał się również Piotr Protasiewicz, który służył pomocą młodszym kolegom.
Jeśli cokolwiek mogę pomóc, to pomogę. Na pewno jest kilku chłopaków, którzy już mają, widać papiery na jeżdżenie, na dobrych zawodników, ale mówię po licencji, czy ewentualnie krótko po licencji, dopiero się robi górka, także wszystko przed nimi. Najważniejsze, bezkolizyjnie, a jeśli nie będzie kolizji, będzie zdrowie, trochę szczęścia, to i będzie wynik.
Na własnym torze najlepiej radzili sobie żużlowcy bydgoskiej Polonii, a szczególnie Michał Robacki, który niedawno zmienił mechanika.
Na razie to było tak wszystko za szybko, żeby tak dobrze się przygotować sprzętowo. Z majstrem się staraliśmy, no ale był mały defekt, no ale już dzisiaj jest dobrze.
Ostatecznie Robacki zdobył komplet punktów, a jego zespół zwyciężył, gromadząc 39 punktów.
Po cichu miałem taką nadzieję i to się udało. Znaczy widać, że młodzi zaczynają sobie dosyć dobrze poczynać i oby się nic tam powiedzmy nie zepsuło i dalej tak podnosili umiejętności.
Drugie miejsce wywalczyli żużlowcy Apatora Neti i Polonią Piła, której barw broniło tylko dwóch zawodników. Nie najlepsza pogoda zmusiła organizatorów do przeniesienia go na dzisiaj. Nie zraziło to kibiców, którzy nadspodziewanie licznie zasiedli na trybunach. Towarzyski mecz lepiej rozpoczęli gospodarze. Defekt silnika w motocyklu Tomasza Goloba w pierwszym biegu pozwolił im wygrać 5-1. Takim samym wynikiem zakończył się oglądany wyścig drugi, w którym Mirosław Kowalik i Przemysław Kłos, jadąc od początku do końca zespołowo, pokonali Przemysława Tajcherta i Michała Robackiego.
Widać, że to jeszcze sprzętowo nie wszystko jest dopasowane. Pierwszy raz, pierwszy sparing, to tak trzeba Trochę podejść do tego inaczej. A Toruń widać, że jednak na tym przebudowanym torze sobie bardzo dobrze radzi.
My może więcej żeśmy jeździli na nim, a poloniści praktycznie chyba z dwa razy byli tylko na torze. To jest początek sezonu i się trzeba wjechać i to nie mówione, że to dzisiaj wygrywają i to będzie przez cały sezon, tak nie?
Po 12 wyścigach Apator prowadził 46-19. Dużą zasługę miał w tym lider gospodarzy Wiesław Jaguś.
Z każdym trzeba jechać. Teraz się okazało, widać, że pierwszy bieg wygrałem, drugi przegrałem, nawet tam nie wiem z kim, ale no trzeba po prostu uważać, no trzeba jechać do końca. Myślę, że mamy bardziej wyrównany skład i dlatego wygrywamy.
Dwójka liderów Polonii, Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz, to jak się okazało za mało na wzmocniony w tym roku zespół, który ostatecznie pokonał mistrzów Polski aż 59-30.
Świadkami emocjonującego widowiska, które zakończyło się sensacyjnie, bowiem mistrzowie Polski, Bractwo Polonii Bydgoszcz, przegrali dwoma punktami z Beniaminkiem ZKŻ Polmos Zielona Góra 44-46. Oglądamy wyścig 15, decydujący o końcowym zwycięstwie gospodarzy, w którym na pierwszym miejscu linię mety minie Tomasz Gollob, a za nim dwaj zielonogórzanie, Lee Richardson i Maciej Kuciapa. Był to niezwykle wyrównany pojedynek, w którym pięciokrotnie zwyciężali zielonogórzanie, a czterokrotnie mistrzowie Polski. Oba zespoły odniosły po jednym zwycięstwie 5-1. Najwięcej punktów dla gospodarzy zgromadzili Richardson i Kuciapa po 10, a dla bydgoszczan Tomasz Gollob w 6 startach 17 punktów.
Już od najbliższej kolejki, w każdy poniedziałek. W sensacyjnej porażce w Zielonej Górze żużlowcy Bractwa Polonii Bydgoszcz przyjechali do Leszna mocno umotywowani. Myślę, że będzie dobrze. W sobotę byłem w domu i tym razem jestem dobrze przygotowany. Mistrzowie Polski nie dali żadnych szans gospodarzom. Już w drugim wyścigu para Gustafsson-Wiltshire, kask biały i żółty, pewnie pokonali Leszczynian Jankowskiego i Rempałę 5-1 i od tego momentu systematycznie powiększali przewagę. Ostatecznie poloniści wygrali aż 55-35 i odnieśli pierwsze w tym roku zwycięstwo.
Spotkanie toruńskiego Apatora.
1 kwietnia wystartował nowy sezon żużlowy. W systemie rozgrywek nie nastąpiły żadne regulaminowe zmiany. Nadal w Ekstralidze i pierwszej lidze będzie rywalizowało po 8 drużyn, które po rozegraniu rundy zasadniczej spotkają się w play-offach. Pozostałe zespoły, które zgłoszą się do rozgrywek, będą startowały w drugiej lidze. Natomiast kolejnej korekty dokonano w światowym speedwayu, zmieniając system wyłaniania najlepszej drużyny globu.
Będzie to Puchar Mistrzostw.
Kształciła się w ligę zawodową. Jednak już niebawem ta sytuacja powinna ulec zmianie. W lutym władze Polskiego Związku Motorowego spotkały się z działaczami klubów Ekstraligi i wspólnie podjęto decyzję, że do końca bieżącego roku kluby te przekształcą się w spółki sportowe.
Jeżeli klub
Żużlowi kibice swoją ukochaną dyscypliną emocjonują.
Wszystkim działaczom i zawodnikom było do śmiechu. Tuż przed pierwszą kolejką kilku zawodników doznało kontuzji. Największym pechowcem okazał się Andrzej Szymański z Unii Leszno. W meczu z
Najdłużej na ligową inaugurację sezonu 2001 czekali żużlowcy z Zielonej Góry i Bydgoszczy. W minioną środę kibice Beniaminka przeżyli wielkie emocje. Ich ulubieńcy pod wodzą niestrudzonego 43-letniego Andrzeja Huszczy po dwuletniej banicji powrócili w szeregi najlepszych, by na początek zmierzyć się z mistrzami Polski.
Trzeba być skoncentrowanym, przygotowanym do każdego występu, bo mówię, rozgrywki są bardzo, bardzo emocjonujące w Ekstraklasie i nie ma łatwych zwycięstw czy łatwych meczy. Każda drużyna jest bardzo mocna, przede wszystkim na swoim torze.
Bydgoszczanin występował na torze, na którym stawiał pierwsze kroki. W zupełnie innej sytuacji był Maciej Kuciapa, debiutant w ZKŻ Polmos.
No na pewno jest niewielki stres. Wiadomo, pierwszy raz chcę, wiadomo, jak najlepiej wypaść. Będę się starał jak najlepiej przede wszystkim wypaść, pokazać się tutaj kibicom Zielonej Góry.
Osłabieni gospodarze w ostatniej chwili kontuzjowanego Billy Hemila zastąpił Anglik Lee Richardson. Przystąpili do walki bez respektu dla rywala. W czwartym wyścigu jadący w czerwonym kasku Kuciapa po walce na łokcie w pierwszym łuku na mecie pokazał plecy samemu Tomaszowi Golobowi.
Na pewno szybki motocykl. Jeśli będę takie posiadał, to na pewno będzie wynik. Jeśli nie, no to wiadomo, jest o wiele trudniej ścigać się, jak nie ma sprzętu.
W kolejnych biegach gospodarze za sprawą juniora Rafała Kurmańskiego kask niebieski wykorzystali fatalną niemoc Henki Gustafsona i po 9 biegach uzyskali 6-punktową przewagę. Skuteczne rezerwy taktyczne w postaci Goloba i Toda Wiltshira pozwoliły mistrzom nadal marzyć o zwycięstwie. Nadzieję przedłużył w 14. biegu duet Protasiewicz-Michał Robacki. Pepe pokonał Huszczę, Robacki niespodziewanie ograł Antonina Swaba. Emocje sięgnęły zenitu. 43-41 dla miejscowych i bieg 15. Od krawężnika Wiltshire, Richardson, Golob i Kuciapa. Żużlowcy z myszką Miki na plastronach wygrywają start na drugim łuku. Kapitalna szarża Goloba i najlepszy polski żużlowiec obejmuje prowadzenie. Na nic jednak fantastyczna jazda Tomka. Jego partner z zespołu notuje defekt. 2 punkty niespodziewanie pozostają w Zielonej Górze.
No, zwyciężył lepszy, ale dwóch zawodników meczu niestety nie wygra i
W zwycięskiej drużynie poza bezbarwnym Szymkowiakiem wszyscy spełnili swoje zadanie. Najszczęśliwszy był Kuciapa, niemniej radował się ze swego występu Richardson.
It was very, very hard mission today.
To był bardzo ciężki mecz, Bydgoszcz jest bardzo dobrą drużyną, bardzo się cieszę ze swojej postawy.
Can't believe we beat them here at home.
Punkty dla zwycięzców zdobyli Huszcza 10, Kuciapa 10, Swab 6, Richardson 10, Kurmański 8 i Kujawa 2. Dla pokonanych Golob 17, Tajchert 1, Wiltshire 11, Gustafsson 2, Protasiewicz 11 i Robacki 2.
11 tysięcy kibiców przyszło na stadion imienia Alfreda Smoczyka, aby obejrzeć mecz gospodarzy Leszczyńskiej Unii z mistrzami Polski Bractwem Polonia Bydgoszcz. Oba zespoły rozegrały do tej pory po jednym spotkaniu. Leszczynianie przegrali w Pile, a Polonia uległa Beniaminkowi w Zielonej Górze.
Myślę, że dzisiaj te dwa punkty odrobimy. Wszyscy pojadą na jednym poziomie i raz, że widowisko będzie się podobać, a dwa, że być może wywieziemy stąd dwa punkty.
Stawimy na pewno zażarty opór tutaj Polonii Bydgoszcz. Wiadomo, mistrz Polski, same gwiazdy w składzie, ale my tutaj nie składamy kart. Jesteśmy przygotowani do ostrej walki.
Myślę, że Gustafsson, który ten mecz nam położył w Zielonej Górze, wyciągnął wnioski i powinno być dzisiaj lepiej.
Niespodziewanie mecz rozstrzygnął się już w pierwszych wyścigach. Po dwóch biegach Polonia prowadziła 9-3. W oglądanym trzecim biegu Piotr Protasiewicz w kasku żółtym po walce na łokcie w pierwszym łuku zdołał wyprzedzić Damiana Balińskiego, kask czerwony. Dodatkowo Leszczynianinowi zdefektował motocykl, a całe zamieszanie wykorzystał junior Polonii Michał Robacki i poloniści wygrali bieg 5-1, powiększając swoją przewagę. W kolejnym czwartym wyścigu gospodarze wprowadzili rezerwę taktyczną. Niestety para Roman Jankowski i Lee Adams kaski czerwonej i niebieski nie zdołała odrobić strat. Doskonale w tym wyścigu pojechał nasz najlepszy żużlowiec Tomasz Gollob w kasku żółtym. Wychodząc z drugiego łuku pierwszego okrążenia najpierw odparł atak Jankowskiego, a potem tak rozprowadził doświadczonych leszczynian, że na drugą pozycję awansował Przemysław Tajcher. Poloniści dowieźli podwójne zwycięstwo i zwiększyli przewagę do 14 punktów. Od tego momentu goście kontrolowali przebieg wydarzeń na torze. Tylko dwukrotnie przegrali swoje wyścigi i ostatecznie pokonali wysoko leszczynian 55-35. Pech nie opuszcza Unii. Nie dość, że przegrała kolejny mecz, straciła kolejnego zawodnika. W tym niegroźnie wyglądającym upadku rękę złamał Jacek Rempała. Najskuteczniejszy wśród polonistów Tomasz Gollob zgromadził komplet punktów. Wśród leszczynian zawiedli niemal wszyscy.
Postanowili, że warunki są odpowiednie do rozegrania meczu.
Pogoda nieciekawa. No mamy atut swojego toru, jedziemy u siebie, to powinno być dobrze. No zobaczymy, jak będzie. Tor jest bardzo dobrze przygotowany, padał deszcz, tor jest twardy, wszystko będzie w porządku.
Po sześciu biegach przy prowadzeniu Polonii 26-10 ponownie ze względu na opady deszczu sędzia zarządził przerwę. Odpowiednia kosmetyka toru pozwoliła żużlowcom powrócić na tor. W zespole gospodarzy jak zwykle nie do pokonania był Tomasz Gollob. Z przyjezdnych jedynie Walasek i Jędrzejak byli w stanie nawiązać wyrównaną walkę z polonistami, którzy do biegów nominowanych prowadzili już 53-19. Najwyższe zwycięstwo w tym sezonie bydgoszczanie zapewnili sobie wynikiem 5-0 w ostatnim wyścigu. Bractwo Polonia 68, Radson Malma 21.
Turniej rozpoczął się z godzinnym opóźnieniem. Finał z udziałem Tomasza Golloba był za to niezwykle emocjonujący. Pierwszy wyścig finałowy został przerwany po upadku spowodowanym przez Szweda Tony'ego Rickardssona. W powtórzonym biegu Polak prowadził od startu do mety, wyprzedzając drugiego ze Szwedów Henrika Gustafssona i Duńczyka Niki Pedersena. Piotr Protasiewicz 17. Niespodzianka to dopiero 13. pozycja Anglika Marka Lorama. A już dziś Tomasz Gollob oraz trzej inni uczestnicy wczorajszego Grand Prix Niemiec, Piotr Protasiewicz, Per Karlsson i Chris Lewis, rywalizują w Bydgoszczy w meczu na szczycie naszej ekstraklasy. Po 13 biegach gospodarze zapewnili już sobie zwycięstwo, prowadząc z Polonią Piła 45-33. Obszerniejsza relacja w Sportowej Niedzieli. W drugim dzisiejszym meczu ZKŻ Polmoz.
Pergo Gorzów.
Dopiero dziś otrzymaliśmy materiał filmowy z tego wydarzenia. O końcowym triumfie Polaka decydował powtórzony wyścig finałowy. Gollob pokonał w nim Szweda Gustafssona i Duńczyka Pedersena. To szósty w karierze triumf Tomasza Golloba w zawodach cyklu Grand Prix indywidualnych Mistrzostw Świata.
Kilka tysięcy kibiców, którzy zasiedli na trybunach, owacyjnie powitało Tomasza Golloba, zwycięzcę wczorajszego pierwszego w tym sezonie turnieju Grand Prix.
To są zawody takie jednego dnia, także trzeba w pierwszej osłonie jechać delikatnie do przodu, żeby skrabać się do góry, a finał to jest loteria.
Przed spotkaniem w obu drużynach panowały bojowe nastroje. Pilanie, którzy awizowali najsilniejszy skład, zapowiadali, że przyjechali do Bydgoszczy po 2 punkty.
Dwie silne ekipy na pewno spowodują to, że mecz będzie bardzo zacięty i właściwie nikt nie zna wyniku, także no pojedziemy na maksa po to, żeby wygrać.
Tak naprawdę spotkanie rozstrzygnęło się już w dwóch pierwszych wyścigach wygranych przez gospodarzy 5-1. Dopiero szósty bieg rozgrzał kibiców. Jadący w czerwonym kasku Tomasz Gollob przez 4 okrążenia starał się wyprzedzić pilską parę Chris Louis i Jarosław Hampel. Ostatecznie jednak Hampel w żółtym kombinezonie nie dał szans Gollobowi. Triumf młodości nad rutyną tak rozemocjonował jednego z kibiców, że stracił przytomność. Po szybkiej reanimacji został odwieziony do szpitala. Do biegów nominowanych gospodarze prowadzili 40-32. Bydgoszczanie zwycięstwo zapewnili sobie już w wyścigu 13. Od startu prowadził Michał Robacki, a Przemysław Tajchert w kasku niebieskim na ostatnim łuku wyprzedził Sławomira Drabika. Dwa ostatnie biegi zakończyły się podziałem punktów. Ostatecznie
Polski w obozie gospodarzy widać było przykładną mobilizację. Mobilizowali się także kibice. Niemal komplet widzów to nie tylko spory zastrzyk finansowy, ale przede wszystkim potwierdzenie, że dla gorzowian żużel to sport numer jeden. Bydgoszczanie z czterema uczestnikami Grand Prix byli faworytem. Po czterech remisowych wyścigach w oglądanym piątym biegu po starcie na prowadzeniu znaleźli się Mariusz Staszewski jadący w niebieskim kasku Rafał Okoniewski. Ten drugi popełnił błąd, który wykorzystał Todd Wiltshire. Próby kontrataków ze strony Okonia były bezowocne. Trzecia pozycja przy triumfie Staszewskiego oznaczała prowadzenie Pergo 16-14. Fantastyczny start Staszewskiego, kask czerwony w biegu siódmym sprawił, że za jego plecami znalazł się Tomasz Gollob i jadący w ramach rezerwy taktycznej Todd Wiltshire. Ten bieg rozgrzał publiczność do białości. Gorzowianin, który uzyskał sporą przewagę, przez trzy okrążenia odpierał ataki Golloba. Ten próbował to po zewnętrznej, to po wewnętrznej. Staszewski, dysponując szybkim motocyklem, bliski był pokonania asa gości. Najlepszy polski żużlowiec nie rezygnował i pokazał klasę mistrza. Na ostatnim okrążeniu przypuścił ostateczny atak i był to atak skuteczny. Gorzowianin mimo porażki zebrał brawa przy otwartej kurtynie.
Błąd. Tomek na tyle jest dobrym zawodnikiem, że go wykorzysta.
Po kolejnych gonitwach wygranych przez Pergo podwójnie mistrzowie Polski przegrywali już 26-34. Nadzieję na ostateczny triumf przedłużył dublet Golloba i Protasiewicza w biegu dziesiątym. Ta sama para w oglądanym 12. wyścigu dla bydgoszczan biegu ostatniej szansy tylko zremisowała.
Biegi nominowane były więc tylko formalnością. Pergo zwyciężyło 52-38. Najwięcej powodów do radości miał odrodzony Piotr Paluch, który obok Staszewskiego był najlepszym miejscem gospodarzy.
W każdym biegu trzeba było być zmobilizowanym i nastawionym bardzo pozytywnie, w takim duchu walki. Nie był łatwy mecz.
Można przegrać bitwę, ale nie wojnę, także jeszcze nie jest przegrana ta wojna. Więc nie jest łatwo. Każda się okazała, bardzo ciekawa sytuacja wytworzyła i może być do końca różnie.
W zespole gości najwięcej 18 punktów w 6 startach zdobył Tomasz Gollob. Wśród gospodarzy brylował Piotr Paluch, zdobywca 12 punktów, Jason Crump, który zdobył 11 punktów i Mariusz Staszewski, który wywalczył 9 punktów.
Gościł w miniony piątek najlepsze żużlowe pary w kraju. O tytuł Mistrzów Polski walczyło 7 duetów. Już początek zawodów pokazał, że o zwycięstwo nie będzie łatwo. W pierwszej serii startów na 7 wyścigów aż 5 zakończyło się remisem. W oglądanym trzecim biegu spotkały się pary Radsona Częstochowa, kaski czerwony i niebieski, oraz obrońcy tytułu Bractwo Polonia Bydgoszcz, kaski żółty i biały. Najlepiej spod taśmy wyszedł w czerwonym kasku Grzegorz Walasek. Para bractwa Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz przez 4 okrążenia bezskutecznie próbowała doścignąć młodego częstochowianina. W kolejnym swoim starcie, aktualnie jeszcze mistrzowie Polski, również oglądali plecy rywala. Tym razem przed bydgoszczanami bieg ukończył Piotr Świst, Pergo Gorzów, kask czerwonym. Ciekawie zapowiadał się wyścig 11. Dla Golloba i Protasiewicza była to ostatnia szansa na nawiązanie walki o medale, a dla pary Atlasa, Krzyżaniak-Sawina, ewentualne zwycięstwo zapewniałoby już co najmniej srebro. 5000 kibiców musiało jednak na ten wyścig długo poczekać. Z powodu nie pierwszej w tym sezonie w Pile awarii maszyny startowej przerwa w turnieju trwała prawie pół godziny. W zapowiadanym 11. wyścigu najlepszym startem popisał się Tomasz Gollob, za nim jak cień podążył w żółtym kasku Robert Sawina. Piotr Protasiewicz tu w kasku niebieskim początkowo próbował nawet odebrać Sawinie 2 punkty, ale słono za to zapłacił. Na kolejnym wirażu odjechał za daleko od krawężnika i wykorzystał to Krzyżaniak, który dzięki temu obronił remis dla Atlasa. O tytule mistrzowskim zadecydował bieg pomiędzy Atlasem i Włókniarzem Częstochowa, które miały w tym momencie po 15 punktów. Tym razem wrocławianie nie dali szans rywalom. Wygrał Sawina przed Krzyżaniakiem, a Walasek i Pietrzyk przyjechali do mety na trzecim i czwartym miejscu. Wynikiem 5-1 para Atlasa pokonała też w ostatnim swoim biegu słabych w tym dniu gospodarzy Jacka Golloba i Sławomira Drabika z Polonii Piła.
Ja wywalczyłem finał z Sebastianem Ułamkiem i jest mi bardzo przykro, że nie jechałem od samego początku, ale to już jest inny rozdział, tylko ważne to, żeby zawsze było po sportowemu, a okazało się, że to nie zawsze tak jest.
Po polu mi nie najlepiej poszło. Robert ze Sebastianem. Dzisiaj Sebastian miał pewne problemy, ja go zastąpiłem.
Srebrne medale po zwycięstwach nad parami RKM-u Rybnik i Polonii Piła zapewnili sobie Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz.
Było trudno, prawda? A tym bardziej jak tam nieraz współpraca nie układała się najlepiej, aczkolwiek mówię, robiliśmy co mogliśmy. Przyjechaliśmy, no mówię, drugie miejsce, srebrny medal, nie jeden zawodnik chciałby być wicemistrzem Polski. No za rok może będzie lepiej.
Najradośniej w parkingu było w boksie Włókniarza Częstochowa. Najmłodsza para finału wywalczyła bowiem brązowe medale.
Grzegorz Walasek, dla niego to bardzo udane zawody. Grzegorz, spodziewałeś się, że tak szczęśliwy będziesz po zakończeniu tego finału?
A szczerze mówiąc nie, ale jestem bardzo szczęśliwy. Udało mi się pierwszy raz pojechać w finale seniorów, jak przyszedłem z wieku juniora. I to na torze w Pile, gdzie mi wybitnie to nigdy nie pasowało, dzisiaj było super.
Złote medale dla Atlasa Wrocław, 25 punktów na swoich wychowanków Łukasza Romanka i Romana Chromika. Rybniczanie awansowali do finału bez udziału w eliminacjach. Takie jest prawo gospodarzy. Pierwszy start pary zielonogórskiej potwierdził jej mistrzowskie aspiracje. Kurmański i Kujawa wygrali start, nie dając szans swoim przeciwnikom Łukaszowi Lomanowi i Krzysztofowi Świdrowi z Kolejarza Rawicz. Znakomicie współpracując, zielonogórzanie prowadzili od startu do mety. Zwyciężył Kurmański, drugi był Kujawa, trzeci Loman. 5 punktów dla pary Polmosu, 1 dla zawodników Kolejarza. W siódmym wyścigu spotkali się reprezentanci Rybnika i Zielonej Góry. Gospodarze liczyli na zwycięstwo Chromika i Romanka, którzy doskonale znają zmodernizowany rybnicki tor. Start wygrał jadący w czerwonym kasku Kurmański, który nie dał wydrzeć sobie zwycięstwa. Kilkakrotnie próbował wyprzedzić lidera Chromik, kask żółty, ale jego ataki przy krawężniku i po zewnętrznej nie przyniosły rezultatu. Wyścig remisowy 3-3 za Kurmańskim i Chromikiem, drugi rybniczanin 17-letni Romanek, bez punktu, czwarty Kujawa. W rywalizacji o mistrzowskie podium od początku zawodów liczyły się także pary młodzieżowców Polonii Bydgoszcz i Atlasa Wrocław. Michał Robacki z Polonii, kask biały, świetnie czuł się na rybnickim torze. Bydgoszczanin najlepiej wyszedł z wirażu, wyprzedzając wrocławian Andrzeja Zieję, kask czerwony i Krzysztofa Słabonia. 17-letni Łukasz Stanisławski nie odegrał w tym pojedynku poważnej roli, zajmując czwarte miejsce. Ten wyścig zakończył się remisem 3-3, co nie przekreślało szans obydwu par na medalowe miejsca. Przed ostatnim swoim startem żużlowcy z Zielonej Góry mieli w dorobku 21 punktów i prowadzili w klasyfikacji mistrzostw. Na dalszych miejscach po 5 startach byli Rybniczanie i Bydgoszczanie po 18 punktów i Wrocławianie z 17 punktami. 19. wyścig z udziałem duetów Polonii Bydgoszcz i Polmosu Zielona Góra. Znowu znakomity start Robackiego, czerwony kask, który zdobywa prowadzenie. Na miejscach drugim i trzecim Kurmański i Kujawa. Żużlowcy z Zielonej Góry zdawali sobie sprawę z tego, że wystarczą im 3 punkty do zdobycia mistrzowskiego tytułu. Wyścig remisowy 3-3. Rafał Kurmański i Dawid Kujawa młodzieżowymi mistrzami Polski par klubowych.
O dalszych miejscach na podium decydował ostatni wyścig z udziałem par wrocławskiej i rybnickiej. Zieja biały kask, Słaboń żółty w pojedynku z Chromikiem niebieski i Romankiem czerwony. W pierwszym wirażu przewraca się Romanek. Sędzia nakazuje powtórkę wyścigu. Po krótkiej przerwie cała czwórka staje ponownie do rywalizacji. Rybniczanom remis daje miejsce na podium. Wrocławianom zwycięstwo 5-1 zapewnia wicemistrzostwo Polski. Po upadku Chromik nie czuje się najlepiej, jedzie słabo. Romanek zdobywa tylko jeden punkt. Podwójne zwycięstwo żużlowców Atlasa. Pierwszy Słaboń, drugi Zieja. Tak więc wrocławianie zdobywają srebrne medale. 22 punkty. Na trzecim miejscu Polonia Bydgoszcz 21 punktów, tuż za podium Rybniczanie 19 punktów. Czy lubi jeździć na rybnickim torze mistrz Polski i półfinalista indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów Dawid Kujawa?
Szczerze mówiąc nie.
Dlaczego?
No, nie wiem dlaczego. Akurat dzisiaj mi się dobrze tutaj jechało i... No nie wiem, nie wiem.
Parametry nie odpowiadają, profil toru.
Trochę takie hopki są na wejściach i to mnie trochę dekoncentruje. No ale dzisiaj akurat było dobrze.
Dla nowo kreowanych mistrzów Polski punkty zdobyli Rafał Kurmański 14, Dawid Kujawa 10. Dla wicemistrzów Polski z Wrocławia Andrzej Zieja i Krzysztof Słaboń po punktów 11. Dla brązowych medalistów Bractwa Polonii Bydgoszcz 18 punktów, komplet Michał Robacki. 3 dorzucił Łukasz Stanisławski, raz wystartował Robert Umiński bez punktu.